Radio Hit. Twoje źródło informacji.
Damian Korpalski, witam bardzo serdecznie. Zapraszam do wysłuchania audycji, której celem jest podsumowanie czteroletniej kadencji Zarządu Powiatu Włocławskiego oraz Rady Powiatu Włocławskiego. Gośćmi dzisiejszego programu są starosta Powiatu Włocławskiego pan Kazimierz Kaca oraz przewodnicząca Rady Gminy w Fabiankach pani Ewa Szczepańska. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Ja również witam wszystkich radiosłuchaczy Radia Hit.
Drodzy Państwo, dzisiejszą rozmowę, debatę chciałbym poświęcić takim tematom jak ukazanie działań podejmowanych przez powiat na rzecz wspierania inicjatyw dotyczących rozwoju kultury, sportu i turystyki, także promocji powiatu, na przykładzie m.in. powiatowego mityngu lekkoatletycznego, który co roku odbywa się na stadionie w Chełmicy Cukrowni, gmina Fabianki. Następnym tematem, który chciałbym w dzisiejszej rozmowie poruszyć, to m.in. współpraca Starostwa Powiatowego z gminą Fabianki, jeżeli chodzi o budowę i remonty dróg znajdujących się pod jurysdykcją Starostwa Powiatowego we Włocławku. Drodzy Państwo, pozwolicie, że zaczniemy od pola współpracy, jakim jest turystyka, sport i kultura. Może właśnie od owego mityngu lekkoatletycznego. Panie starosto, chciałbym zapytać, jaki jest cel tego rodzaju imprez?
Tak się składa, szanowni radiosłuchacze, że gmina Fabianki jest to jedyna gmina, która jest po drugiej stronie Wisły. I tym bardziej to nie jest przypadek, że dzisiaj się spotykamy i jesteśmy z panią przewodniczącą, bo większość radiosłuchaczy odnosi takie wrażenie, że starostwo najwięcej promuje gminę Choceń i tak dalej. Dlatego mój cel dzisiaj pokazać, że powiat się składa z 13 gmin i gmina Fabianki, która jest najbardziej dynamiczną, rozwijającą się gminą w powiecie, a to świadczy ilość mieszkańców. Jak jeszcze byłem wójtem w gminie Choceń, to byliśmy mniej więcej na równi, to było przeszło 8 tysięcy mieszkańców. Dzisiaj gmina Fabianki liczy 9600 mieszkańców i jest trzecia co do wielkości gminą w powiecie. Piękna gmina, wspaniali ludzie. Ja chciałbym podziękować w tym miejscu za współpracę całej Radzie Gminy Fabianki, bo rzeczywiście, proszę Państwa, kiedykolwiek jestem, kiedykolwiek rozmawiam, rzeczywiście rozumiemy się bez słów i ta współpraca jest. Natomiast odnośnie konkretnego pytania, tego mityngu lekkoatletycznego, piękna impreza, wspaniała impreza, organizują to ludzie, dla których sport jest bardzo istotnym zagadnieniem i chcą, żeby na gminie Fabianki, w tej wspaniałej gminie, ta sprawa sportu była kultywowana, rozwijana. Byłem na jednym z tych mitingów, bardzo mile wspominam. Życzę wszystkim, żeby z całego powiatu mieszkańcy, znaczy młodzież, szczególnie z naszego terenu, bardzo czuła się gościnnie w tym terenie. Chcę powiedzieć również, że były stoły wielkanocne na gminie Fabianki, gdzie do tej pory i mieszkańcy, i ja bardzo mile wspominam i to było jedno z najpiękniejszych imprez, jakie odbyły się w tej kadencji Rady Powiatu.
Pani Przewodnicząca, zanim poproszę, aby Pani nam wyjaśniła, jaki jest cel powiatowego mityngu lekkoatletycznego, który organizowany jest na terenie gminy Fabianki, to może Pani Przewodnicząca również by w kilku zdaniach oceniła współpracę Rady Gminy Fabianki i samorządu Gminy Fabianki ze Starostwem Powiatowym we Włocławku.
Jeżeli chodzi o ocenę współpracy Gminy Fabianki i Rady Gminy Fabianki ze Starostwem Powiatowym. Oceniam bardzo dobrze tą współpracę, dlatego że wiele rzeczy udało nam się zrobić w tej kadencji dla gminy Fabianki, rzeczy dobrych i rzeczy, których przez wiele lat nie udało się zrealizować. Są to rzeczy dla nas bardzo ważne, bo są to przede wszystkim drogi, bo powiat na terenie gminy Fabianek i innych instytucji praktycznie nie ma, ale jeżeli wystąpimy do powiatu o remont jakiejś drogi czy chodnika, praktycznie wsparcie ze starostwa tutaj w tej realizacji tych zadań mamy prawie za każdym razem. I gmina Fabianki po prostu korzysta z tego i bardzo serdecznie dziękujemy za to.
Pani Przewodnicząca, to teraz bardzo bym prosiła, abyśmy wrócili już do tematu powiatowego mityngu lekkoatletycznego. Chciałbym zapytać, jaki jest cel tej imprezy? Przy okazji również może Pani Przewodnicząca w kilku zdaniach opowiedziałaby, jak to z Pani z perspektywy wyglądały stoły wielkanocne organizowane przez Starostwo Powiatowe na terenie gminy Fabianki.
Miting na stadionie w Chełmicy Cukrowni w tym roku odbywał się po raz 16 i gospodarzem tego mitingu jest UKS Cyprianka pod patronatem Starostwa Powiatowego i Gminy Fabianki przy udziale licznych sponsorów. Uważam, że taki miting powinien się odbywać w latach kolejnych, ponieważ jest to integracja młodzieży i dzieci z całego powiatu, rywalizacja między szkołami wszystkich gmin z powiatu włocławskiego. W planach jest już zagospodarowanie tego stadionu, jest projekt na remont stadionu opracowany i myślę, że będzie to piękny obiekt w przyszłości, bo suma tego zadania jest bardzo duża, koszt tego zadania jest bardzo duży, ale poczekamy na dofinansowanie. Myślę, że w przyszłych latach jakieś dofinansowanie będzie i projekt jest tak zrobiony, żeby wszyscy mogli z tego terenu później skorzystać, nie tylko młodzież, ale i dorośli, i dzieci, i starsi, żeby każdy coś dla siebie tam znalazł. Jeżeli chodzi o stoły wielkanocne, to w przeszłości już, nie wiem, raz czy dwa odbyła się taka impreza w gminie Fabianki, ale teraz robiliśmy stoły wielkanocne w Cypriance. Ja też jestem bardzo zadowolona z przebiegu tej imprezy. Uważam, że mieszkańcy mogli zobaczyć tą tradycję, mogli zobaczyć, jak to kiedyś wyglądały święta wielkanocne, pokazać swoim dzieciom, swoim wnukom. Współpraca ze starostwem była bardzo udana i myślę, że jeszcze kiedyś uda się na terenie gminy Fabianki taką imprezę pokazać, może teraz stoły wigilijne, dlatego że warto takie inicjatywy podejmować i zaangażować się w ich realizację.
Panie starosto, takim polem współpracy z gminą Fabianki będzie w tym roku również organizowane na terenie tejże gminy Powiatowe Święto Niepodległości. Panie starosto, poproszę o kilka zdań na temat tej uroczystości.
Szanowni Państwo, dla mnie Święto Niepodległości, szczególnie 11 listopada, jest to jedno z najważniejszych świąt, bo rzeczywiście, proszę Państwa, trzeba pamiętać o historii i takie Święto Niepodległości będzie w Chełmicy Dużej, w Kościele. Ja w tym momencie chciałbym podziękować Pani Przewodniczącej i zespołowi który się zebrał wokół pani przewodniczącej, że zaprosili nas, żebyśmy w tym dniu spotkali się w gminie Fabianki. I chcę powiedzieć, proszę Państwa, i dzisiaj zaprosić wszystkich mieszkańców gminy Fabianki, jak i powiatu włocławskiego, ponieważ będzie to wspaniała impreza. Kontynuujemy nie tylko obchodzenie tych świąt, ale uroczyste jakieś koncerty. I taki koncert w tym roku będzie 11 listopada. Godzina to jeszcze jest konkretnie do uzgodnienia, szczegóły, natomiast będzie występować Eleni, która uświetni tą wspaniałą uroczystość i mam nadzieję, że mieszkańcy z tego tytułu będą bardzo zadowoleni i mieli ogromną satysfakcję.
Panie starosto, podczas dzisiejszej debaty chciałbym również zapytać o pole współpracy, jakim jest remont dróg oraz naprawa chodników znajdujących się na terenie gminy Fabianki, a będących pod jurysdykcją Starostwa Powiatowego we Włocławku. Jak układa się współpraca, jeżeli chodzi o gminę Fabianki w tej kwestii?
Szanowni Państwo, tak się składa, że gmina Fabianki to już jest praktycznie gmina podmiejska. Są takie miejscowości, że nie ma, tak jak Szpetal Górny, gdzie praktycznie nie ma różnicy, czy to jest Włocławek, bo większość, nawet mamy ulicę Dobrzyńską, że po jednej stronie to należy do miasta, to jest też taki ewenement w skali regionu, po drugiej stronie należy do gminy Fabianki, a droga jest powiatowa. Zwykłemu człowiekowi to się trudno połapać, no nie wiem, chyba jakiś mistrz świata to wymyślił, żeby tak podzielić administracyjnie. No ale tak się ułożyło, tak jest i chciałbym w tym momencie podziękować po raz wtóry radnym, mieszkańcom, którzy inicjowali, żeby przynajmniej uregulować te stosunki własnościowe, bo od 16 lat nikt się nie przyznawał, że ta droga ma właściciela. I to, co podkreśliłem, tu nie można tylko mówić o ulicach, ale trzeba mówić również o chodnikach. Przykładem, co się udało wspólnie zbudować, to jest droga wychodząca z Włocławka na Szpetalu Górnym, gdzie sądzę, że jest to chluba mieszkańców gminy Fabianki, a przez to to droga powiatowa, gdzie udało się wspólnie zrealizować. To było jeszcze na przełomie tamtej kadencji, tej, ale ja chciałem tu wspomnieć i chciałbym, żeby takich inwestycji było więcej. Ogólnie na gminie Fabianki jest między 20 a 30 km dróg powiatowych, gdzie udało nam się w większości zrealizować. Jest jedna droga, co też muszę z satysfakcją powiedzieć, na Łęg Witoszyn i mam nadzieję, że mieszkańcy, jeśli będą słuchać, będą mieli jakąś pewną satysfakcję, że w tym roku od kilkunastu lat ta droga była nieutwardzona. W tym roku uda nam się około kilometra wykonać tej drogi, bo mieszkańcom się należy. Należy się mieszkańcom, którzy chcą żyć normalnie i żeby nie jeździli po jakiejś tam drodze żużlowej albo latem po takim miale żużlowym, a zimą po błocie i nie mogli dojechać do swoich posesji. Dlatego ja chciałbym w tym momencie też jeszcze podziękować, bo ilekroć zwrócę się o wsparcie jakiekolwiek finansowe, to zawsze z gminy Fabianki otrzymuję. Taka jest rola między jednym a drugim samorządem.
Panie starosto, to wspomnijmy może jeszcze o ważnej inwestycji drogowej, która wprawdzie została zakończona przed 5 laty, ale myślę, że warto o niej powiedzieć kilka słów. Mam tutaj na myśli przebudowę drogi powiatowej Szpetal Górny Włocławek.
Tak, szanowni państwo, ten szpital górny Włocławek, jaki pan wspomniał, oczywiście to była taka newralgiczna sprawa, sądzę, dla gminy Fabianki, ale i z punktu widzenia dla mieszkańców, którzy wyjeżdżają z Włocławka, to jest jedna z najważniejszych dróg w powiecie. Wyjeżdżając z Włocławka nie ma praktycznie przez most innej drogi dojazdu, jak jadąc w kierunku Lipna i w centrum gminy Fabianki przejechać. Wyszło to dzięki woli współpracy, rzeczywiście współdziałania. To były trudne rozmowy, było wsparcie nawet wtedy, jeśli jest wola współpracy, środki znalazły się również z Urzędu Marszałkowskiego. Po prostu udało nam się. Chcę powiedzieć tak, szanowni państwo, potencjał w tej gminie jest ogromny. Wydaje mi się, energia mieszkańców również. Po to rzeczywiście i położenie, odległość od Włocławka i liczę na to, że znajdą się ludzie, którzy rzeczywiście mają wizję, mają kierunek i poprowadzą tą gminę do rozwoju jeszcze większego w takim kierunku, w jakim mieszkańcy sobie życzą i jakich warunkach chcą żyć, pracować i myśleć na następną kadencję. Z całego serca życzę to na ręce Pani Przewodniczącej dla wszystkich mieszkańców, żeby ta gmina się nadal rozwijała i żeby była małą ojczyzną dla tych ludzi, którzy tam mieszkają.
Drodzy Państwo, chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszą debatę. Przypomnę, gośćmi Radia Hit byli dziś starosta powiatu włocławskiego pan Kazimierz Kaca oraz przewodnicząca Rady Gminy w Fabiankach pani Ewa Szczepańska.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dodam również, że dzisiejszą audycję poświęciliśmy podsumowaniu czteroletniej kadencji Zarządu Powiatu Włocławskiego i Rady Powiatu Włocławskiego. Podczas trwania programu poruszyliśmy m.in. takie tematy jak ukazanie działań podejmowanych przez powiat na rzecz wspierania inicjatyw dotyczących rozwoju kultury, sportu i turystyki, także promocji powiatu na przykładzie m.in. powiatowego mitingu lekkoatletycznego, który odbywa się na stadionie w Chełmicy Cukrowni na terenie gminy Fabianki. Kolejny temat poruszony podczas dzisiejszego podsumowania to kwestia współpracy Starostwa Powiatowego z gminą Fabianki, jeżeli chodzi o budowę i remont dróg znajdujących się pod jurysdykcją Starostwa Powiatowego we Włocławku. Damian Korpalski, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam na kolejną audycję z tego cyklu. Zostanie ona wyemitowana na antenie 107,6 FM w najbliższy czwartek o 13:15 i 17:30. Do usłyszenia.
Radio Hit. Słuchasz i wiesz.